Witam Państwa bardzo serdecznie. E, Za chwilę, e, a właściwie za trochę więcej niż pół godziny, e, orszak traktorów wyruszy w kierunku Jasionki. I tutaj proszę nie zmieniać niczego, z policją jest ustalone. Te radiowozy, które tutaj widzicie, czy te, które będziecie gdzieś dalej widzieć, to one są nie od tego, żeby nam przeszkadzać, tylko żeby nas ochraniać i zabezpieczać. Pod warunkiem, że przyjmiemy to, co wczoraj ustaliliśmy z policją. Tam już, kiedy wyjedziecie, wyjedziemy w Broszkowie, czy tam w Kotuniu, wjeżdżamy na trasę główną i nie to, co mówią media, jakieś tam przekłamania, do tego nie słuchajcie, tylko traktory jadą do samej Warszawy. W Warszawie, tu na samym wjeździe przy McDonaldzie będzie czekała policja warszawska i tam komendant już będzie miał bezpośredni kontakt z panem Darkiem Jasińskim i drugim pilotem, który będzie to prowadził. I tam czekamy wszyscy na negocjacje nasze z rządem. I jeżeli e, zajdzie taka sytuacja, będziecie na pierwszym wjeździe, to samo dotyczy wszystkich innych, to jeżeli te, te negocjacje nie zostaną przyjęte pozytywnie, czyli e, no minister Sawicki dostanie od razu pytania, e, trzy postulaty będą spełnione, jeżeli nie, wykonuje telefon do was, przyjeżdżacie na następną rondę e, w głąb tego, w głąb e, Warszawy. E, Jeżeli następne też nie będą, jedziemy jeszcze dalej. Natomiast ci wszyscy, którzy będą pod Ministerstwem Rolnictwa, tam będzie taka pikieta dosyć głośna i będziemy czekali do momentu, aż te postulaty zostaną załatwione. Powiem tylko tak, że jeżeli gdyby doszło dzisiaj do, nie doszło do porozumienia, to już mamy kontakt z górnikami, górnicy też prawdopodobnie do porozumienia nie dojdą i zaproponowali nam dzisiaj marsz na Warszawę za dwa trzy dni wspólnie z górnikami i tam właśnie to zielone miasteczko, cała Marszałkowska, Warszawa, rozbijamy namioty, rozbijamy to miasteczko, o którym mówiłem i górnicy wychodzą razem z nami. Natomiast dzisiaj ma to na celu, że ma, mają być utrudnienia, poważne utrudnienia, żeby w końcu rząd zrozumiał, że rolnicy to nie jest jakaś hołota, jak się nas dzisiaj przedstawia, tylko rolnicy wyszli, aby upomnieć się o swoje prawa. Dzisiaj Sawicki występował w środkach masowego przekazu, dokładnie w T V N dwadzieścia cztery. No i znowu dolał oliwy do ognia, no bo powiedział do redaktora, że proszę zajrzeć na konta rolników, pieniądze wpływają codziennie i nie wiadomo, czego oni chcą. Nie odniósł się do żadnego postulatu, tylko cały czas, że te miliardy wpływają na konta. Jeżeli dzisiaj będzie taka odpowiedź, że znowu zaproponuje w sytuacji, kiedy rolnicy, producenci na przykład trzody chlewnej upadają, bankrutują, a on znowu zaproponuje, żeby rolnicy sobie chlewnie stawili, No to może od razu przy chlewni niech sobie pobudują szubienicę. Ale my będziemy żądać odwołania takiego ministra rolnictwa. Bo dzisiaj ja Sawickiemu powiedziałem, że gdyby był prawdziwym chłopem z atrybutami, to by dzisiaj uderzył pięścią w stół i powiedział: pani premier, albo będą pieniądze dla rolników, albo nie będzie tej koalicji. To jest wtedy minister, który staje po stronie rolników. Ale dzisiaj minister zdecydowanie uderza pięścią w stół i mówi: rolnicy, ja stoję po stronie pani premier i Platformy Obywatelskiej, a nie po waszej stronie. To my z tym skończymy. Jeżeli się panu ministrowi nie podoba, jeżeli sobie nie radzi, to dziękujemy takiemu ministrowi, może przyjdzie ktoś mądrzejszy i ktoś może będzie ktoś mądrzej zarządzał. Bo nie będziemy się godzić na to, żeby dzisiaj rolnicy, polscy producenci trzody chlewnej padali, a w tym samym czasie lawinowo z Danii, z Niemiec sprowadzane są półtusze. Tylko dlatego, że polskie zakłady mięsne sprzedali, a dzisiaj kapitał duński, oni mówią, że oni swoje sprowadzają i nikt im nic nie może zrobić. A u nas powszechnie panuje jakiś A S F, z którym sobie do dzisiaj nikt nie poradził. Pamiętamy o tym doskonale, że Marek Sawicki dzięki nam powrócił na fotel ministra rolnictwa i sprawę A S F-u, sprawę dzików, sprawę trzody chlewnej i sprawę uboju rytualnego miał załatwić w przeciągu trzy tygodnie. Ja mu dałem trzy miesiące czasu, za chwilę minie rok i ta sprawa nie jest załatwiona. Co, teraz już zapomniał? Wcześniej jak powracał, to wiedział, jak to zrobić, wiedział, jak te problemy załatwić. To po której stronie stoi? Po stronie farmerów polskich czy po stronie farmerów holenderskich? Niech dzisiaj wybiera. Także to, co się wydawało jeszcze kilka dni temu niemożliwe, dzisiaj staje się faktem. Marsz gwiaździsty traktorów na Warszawę z kilku stron kraju na pewno sparaliżuje ten ruch i pokażemy, jak wielka siła jest polskich rolników. Dziękuję bardzo.
Myślałem, że Tomek tak żegluje.
Wówczas, piętnaście lat temu, na czele tych wielkich protestów stał wielki człowiek Andrzej Lepper, który za to, co robił, musiał odejść z tego świata. Proponuję, abyśmy uczcili jego pamięć minutą ciszy.
Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie.
Damy pożreć głowy, polski naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.